Siemanko, witam w mojej kuchni. W lasach, w rowach oraz na półkach sklepowych pojawiły się przepyszne kurki. Dlatego dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić przepyszny, szybki, ekspresowy wręcz bym powiedział, makaron z kurkami. Zapraszam. Przygotowanie naszego przepisu zaczynamy od makaronu. Jeżeli mamy świeże kurki, użyjmy świeżego makaronu, bo on naprawdę smakuje zupełnie inaczej. I teraz tak, woda już się gotuje. Ja sobie dodaję sól, muszę wodę dobrze posolić. Następnie wrzucam makaron i ten świeży makaron szybciej się gotuje, ale nie przejmujcie się, bo w tym momencie mamy czas, żeby przygotować nasz sos i nasze kurki. Więc na patelnię dodaję najlepszą przyprawę do kurek, a jest to wędzony boczek, który delikatnie podsmażam, żeby wytopić z niego cały tłuszcz. Kiedy boczek jest już podsmażony, dodaję tutaj cebulkę, ale nie za dużo. To jest drobno posiekana cebulka, musimy ją tylko delikatnie zeszklić. Niech ona sobie tutaj posiedzi z tym naszym boczkiem i podsmażamy wszystko. Do makaronu zostało dosłownie 3 minuty, więc teraz przejdźmy do naszych kurek. Kurki są wyczyszczone, a jak prawidłowo i najlepiej wyczyścić kurki, zobaczycie w filmie, który dodałem wczoraj na Facebooka, YouTube'a, Instagrama i TikToka. Moi drodzy, jeżeli mamy duże kurki, to ich nie kroimy, tylko musimy je w ten oto właśnie sposób podrzeć. I wrzucamy je na patelnię. Te małe kurki możemy zostawić w całości i to wszystko musi się tutaj podsmażyć. Pamiętajcie, żeby kurek zbyt długo nie smażyć na patelni. To musi być szybkie smażenie. One muszą być dalej jędrne, więc podkręcam sobie ogień na maksa i, moi drodzy, podsmażam sobie to wszystko. Jeżeli kurki są zbyt duże, rozdzielam, a te malutkie wrzucam od razu. Kurki mi się teraz tutaj podsmażają, więc muszę dodać sobie masła. Dodaję taką jedną łyżkę, nic więcej. Czekam, aż masło się roztopi. Tylko uwaga, jeżeli temperatura jest zbyt wysoka, zmniejszcie gaz. To masło nie może się spalić. Kurki są podsmażone, spójrzcie na ten makaron. On jest ugotowany al dente. I wrzucam go bezpośrednio z tą wodą na moją patelnię. Dlaczego? Bo ta woda stworzy nam sos. Jak to wszystko pięknie tutaj pachnie. I uwaga, nie wylewajcie tej wody. Tej wody wręcz musimy tutaj dodać. Dodajmy dość dużo, żeby ten sos nam się zagęścił. I teraz tak, do mojego sosu dodaję parmezan albo inny twardy ser. On się połączy z tym wszystkim I zagęści nam sos do naszego makaronu. Dodam jeszcze trochę wody i spójrzcie na to. Teraz sobie kontrolujecie gęstość. I to bez żadnej śmietanki, bez żadnych innych dodatków. Hop. I pamiętajcie jeszcze o jednej bardzo ważnej rzeczy. Nie solimy tego makaronu teraz. Dlaczego? Bo woda była słona. Solimy, parmezan też jest słony, boczek jest słony. Solimy dosłownie na samym końcu. Teraz przyszedł czas na dodanie odrobiny soku z cytryny. Tak? No i kroimy sobie szczypiorek. Danie jest już gotowe, więc moi drodzy, posypuję wszystko pięknym zielonym szczypiorkiem. Mogę wszystko zamieszać. Spróbuję sobie teraz sos. Spójrzcie, jak zgęstniał. Doprawiam tylko delikatnie solą. Mieszam. Hop. I już mogę wydawać mój przepyszny makaron z kurkami. Spójrzcie tylko na to. Makaron jest obtoczony w tym sosie. Te kurki z tym boczkiem czekają, żeby się zaprzyjaźniły z tym makaronem. No wygląda to naprawdę rewelacyjnie. Na samą górę mojego makaronu dodaję przepyszny starty parmezan i danie jest gotowe. Jeżeli chcecie, możecie sobie to delikatnie doprawić oliwą z oliwek. Możecie dodać tutaj więcej soli, takiej wykończeniowej. Możecie też dodać odrobinę więcej soku z cytryny, jeżeli chcecie. Albo, o, ja zapomniałem o tym, ale na samym końcu trę skórkę z cytryny. Ona jest naprawdę bardzo dobrym dodatkiem do naszych kurek. Nie za dużo tej skórki, dzięki temu one dostaną takiego orzeźwiającego posmaku. Ja się z Wami już żegnam. Życzę Wam smacznego. Taki obiad jesteśmy w stanie przygotować, jak widzicie, w kilka chwil. Nie musimy spędzać całego czasu, całego dnia w kuchni. A przy okazji mamy coś niesamowitego, świeżego, sezonowego. Coś, na co warto było czekać cały rok.